Hej, cześć wszystkim. Nie wiem naprawdę, co ja w tej chwili mam robić, gdzie ja mam się podziać, no bo gdzie nie wejdę, tam umieram. I teraz właśnie tak siedzę i kminię i myślę, co... E...
Вот такое знает кто? Трое сталкеров делятся советами. Один говорит, я себе куртку черную достал. Так теперь бандиты меня за своего считают и не трогают. Второй. А я свой костюм покрасил так, что издалека
jakby to rozwiązać, bo po tym tańcu z pijawkami to biedni jesteśmy.
Заходи. Наш Скадовск всегда на месте. Никуда не уплывет.
Ogólnie trzeba by temat e, ekwipunku ogarnąć. Umieścimy kamienną krew w zasobniku. Ja ten zasobnik nałożę, to przynajmniej zapewni nam zawsze jakąś e, ochronę. Bo Broda na przykład nie ma żadnych ofert. A bardzo chętnie jeszcze bym się wybrał... E, bardzo chętnie bym się wybrał tam do Janowa, bo tam możemy też troszkę dorobić. Ale na razie jeszcze na Skadowsku trzeba rozwiązać wszystkie kwestie. Może dzisiaj spróbujemy pijawki wytłuc. A, to teraz tak. Muszę odłożyć to, co jest mi na pewno niepotrzebne. Kombinezon może napra- spróbuję naprawić. Czuję, że się może przydać. Wersja ee, posklejana. Poprawa o sześć procent, a w tym wypadku poprawa o cztery procent. Dobra, naprawimy ten płaszcz. Pobawimy się w tego. W... Zaraz, szewca jest od... w krawca, o! A, już mi się mylą. Szewc od butów, krawiec od tego, od tamtego, od siamtego. Eee... Jeszcze czego tu się wyzbyć? Mieć jak najmniej na plecach. Już zostaje, bo bez noża ani rusz. Łom robi out. Tytoń też może... Zrobię tak, że wywalę te papieros. Te wezmę, te wywalę. Eee, samogon zostanie na radiację. Samo podstawowe jedzenie.
Tylko nie wiem, czy my pójdziemy, bo chyba paskudna pogoda. Tylko pozwólcie mi jeszcze minutkę. Ja tylko sprawdzę, jak to wygląda na tym. Na, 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 na O B S-ie, bo tak... No! Się nie zacinaj, O B S. Jest dobrze. Jest dobrze, powinna być jakoś troszkę lepsza niż wtedy, ale dalej nad tym pracuję. To o to się nie martwcie, próbuję jak najwięcej zrobić. Żeby to jakoś utrzymać przy tym, że nie muszę spędzać całego dnia na uploadowaniu tego. Więc może szkoda czasu. Jaką pracę proponujesz? A zaraz, tam będzie taka fajna maska gazowa, tylko ze wstrząsem jeszcze porozmawiam. E, tylko że chyba nie wyruszę o tej porze. Pierwszy zbliża się noc, po nocy są mutanty. Prześpimy się do ósmej. Trzeba by coś wszamać, nie? Gulasz z pijawki. No chyba od tego nie umrzemy, co? Mam nadzieję. Na pewno nie czeka nas aż tak szybki zgon. Eee... Kiepa może zapalimy. Jeszcze miałem gdzieś tu baton. Więc wyruszamy w kierunku... W kierunku na Sosnodąb.
Warto czasami do ptaków postrzelać, zwłaszcza jak tak nisko przelatywały, tylko że ja tego nie ogarnąłem. Bo z nich można zebrać całkiem dobre rzeczy. No dobra, nie będę marnował amunicji. I tak na pijawki się natraciło. Jak jakiś się nawinie, no to chętnie go tam zestrzelę, nie? No, jak tutaj jest? No. Oj! Hmm, powiedzmy sobie szczerze, Stalker, Stalker się wyrąbał w tej chwili do pulpitu. Stalker jak to Stalker, ale mógłby dzisiaj podziałać, co? O, coś szybko, podejrzanie szybko zaskoczył. I to teraz tak, rozdziały i wczytujemy. No przecież za-, zapisałem przed tym momentem. Oj, przepraszam na moment, bo ktoś do mnie dzwoni. Za jakieś pół godziny będę. Znaczy was w sumie to i tak nie interesuje, bo to jest skleje.